Już piłkarze ustawieni na boisku i rozpoczęli to widowisko. Także delektujmy się tym meczem na naprawdę wysokim krajowym poziomie. O naszym środkowym obrońcy można mówić wiele dobrego, ale teraz uwaga, prawą stroną sunie Marcin Matysiak, ma wiele przestrzeni w polu karnym. Wystawienie i będziemy mieli rzut rożny dla gospodarzy. Dużo gry w środku pola. Strata, koszmarna strata naszego obrońcy. I doskonała, czysta interwencja. Przytoczymy trochę statystyk. Groszmal na 11 rozegranych meczów ma 23 punkty, co składa się na 7 zwycięstw, 2 remisy i 2 porażki. Bramek zdobyli 21, stracili 11. Należy też zaznaczyć, że Wiktoria Żyrowa, która obecnie jest druga, ma tych meczów rozegranych już 12, więc jeśli Groszmal wygra, oczywiście może się wspiąć nawet na drugie miejsce. Także wszystko zależy od sytuacji z innych boisk. A tak jak mówiłem wcześniej, zespół z Radawia jest na 15 miejscu, zdobył na razie zaledwie jeden punkt. Bramek strzelił 15, a stracił aż 47. Także tabela również mówi, że dzisiaj gospodarze są faworytem. Aczkolwiek po tych pierwszych minutach spotkania widać, że jest trochę ostrej walki ze strony drużyny gości. Także jak to mawia klasyk, mecz meczowi nierówny. Już piłka na lewej stronie. Dopadł do niej Karol Matejka. Jest na skrzydle. Wycofanie, dośrodkowanie w pole karne. I doskonała interwencja bramkarza zespołu gości. Mamy rzut rożny. Ależ było gorąco. I mamy groźną sytuację w polu karnym. Niestety. Ach. I mamy groźną sytuację. I znowu doskonała interwencja, dobitka. I nie ma bramki, proszę państwa. Sytuacja na trzy uderzenia i piłka dalej nie wpada do siatki. Dwie doskonałe interwencje bramkarza.
Aj, groźne, groźnie. I do ma bramki, proszę Państwa, kolejna sytuacja ze strony gospodarzy i piłka po prostu nie chce wpaść. Bramka jest jak zaczarowana chyba. Chyba będziemy mieli uderzenie bezpośrednie, tak? Ale pewnie łapie to. Pewnie łapie bramkarz gospodarzy.
Brawo!
I mamy 1-0! Mamy bramkę, w końcu wpadło, a strzelcem bramki Karol Matejka. Proszę Państwa, proszę Państwa, proszę Państwa, proszę Państwa. Nie oglądałeś Joba? Doskonałe rozegranie między Marcinkiem i Kacem. I mamy rzut wolny. Teraz właśnie mamy zmianę strony. Czmielu już napędza akcję do przodu. Mamy dośrodkowanie. Karol jest sam na sam z bramkarzem i broni bramkarz. Też dzisiaj jest naprawdę dobrze dysponowany bramkarz gości. Mamy uderzenie niecelne. I
Rośnie Idziu!
kolejny błąd naszych obrońców. I zawodnik drużyny gości ma dużo miejsca już jest w polu karnym, ale zostało wyblokowane i będzie rzut rożny. Kolejna to już jest strata naszych obrońców w takim miejscu, gdzie nie powinno się to wydarzyć. No i będzie kolejny stały fragment gry. Środkowanie mamy. Piłka Pada. I mamy uderzenie, ale Kądziu pewnie łapie. Nie no, nie zawsze się gra do ostatniego gwizdka, bo jak pokazał ostatni mecz Manchester United z Brightonem, to nawet po gwizdku można jeszcze grać, także. A teraz uwaga, Pietruch wychodzi na dogodną pozycję. I niestety, i niestety.
Pierdol działu i chuj do szatni.
Aj, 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 aj. Mamy jeszcze groźną sytuację w polu karnym. Dogranie. Słabo mnie słychać niestety. Szkoda.
Musisz głośniej mówić.
Boli mi głos, nie będę mówił głośno. I mamy, proszę Państwa, przerwę. Zawodnicy już ustawieni na płycie boiska, więc możemy zacząć drugą połowę. Sędzia właśnie rozpoczął. Klasyczna korona w wykonaniu naszego zespołu. Nie została niestety dokończona. I mamy stratę. Ależ błąd teraz. I to jest sytuacja na czerwoną kartkę. Czy to będzie czerwona kartka? Karol przejął piłkę i właściwie wychodził sam na sam z bramkarzem. Także tak, mamy czerwoną kartkę dla zawodnika gości i od mniej więcej 50. minuty Radawie będzie grać w 10. I uderzenie, uwaga, nad bramką było mocno, ale niestety niecelnie. Mamy dośrodkowanie. Kądziu wybija piłkę. Doskonałe strącenie. I teraz Bartek Nowak ma wiele przestrzeni, rozgrywa do Marcina. Pietruch już wjeżdża. Już wjeżdża w pole karne. Wyłożenie niestety niedokładne. Widzimy cierpliwe granie ze strony Groszmalu. Piłka chodzi od nogi do nogi. To są te detale. To są te detale. I ja. Jeszcze mamy groźną sytuację. Wyłożenie. Przepuszczenie. Pietruch przy piłce, ależ się zabrał! I co z tego wyjdzie? Mamy 2-0! Marcin Pietruszka strzelcem bramki. Doskonała akcja.
I mamy kolejną dobrą interwencję bramkarza gości. Dzisiaj naprawdę jest dobrze dysponowany. Wpuścił dwie bramki, a mógłby ich naprawdę już wpuścić spokojnie z 5. Znowu kolejna sztuczka techniczna w wykonaniu Idzia. Niestety Bartek stracił piłkę. Oj, teraz będzie groźnie. Pietruch już wpada w pole karne. Wyłożenie, uderzenie, ale niestety za lekkie. I bramkarz drużyny gości łapie piłkę. Oj, doskonałe zagranie. Pietruch idzie sam na sam. Mija bramkarza i będzie 3. Nie będzie. Jest 3-0. Proszę Państwa, Pietruch zdobył trzecią bramkę. W pojedynku szybkościowym wygrał z bramkarzem. Dziubnął piłkę obok niego. Piłka się toczyła, jeszcze dotknęła słupka, a Pietruch dobił po prostu. I mamy 3-0. Druga bramka Pietrucha w tym meczu. Groszmal 3, Radawie 0. Teraz będziemy mieli groźną sytuację. Groszmal idzie 3 na 1. To musi skończyć się bramką. Wyłożenie. Ojoj! I Karol wykopał piłkę do siebie do domu. Goście jeszcze atakują. Oni wierzą w bramkę. Doskonała interwencja Kądzia. I mamy sytuację wyjaśnioną. Będzie rzut rożny dla gości. Doskonałe zagranie Łukasza. Teraz idzie napędza sobie akcję. Będzie uderzenie. Aj, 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 niestety. Piłka o kilometrowy włos minęła bramkę.
A Radawie na to!
Jest z nami kapitan drużyny Mateusz Swędrowski. Panie Mateuszu, na gorąco o meczu, proszę.
Wygrana cieszy. Przede wszystkim cieszy.
Wygrana cieszy.
Ale myślę, że mogliśmy solidnie zagrać ten mecz.
Wygrana.
Zdecydowanie.
Ja również tak uważam. Jeszcze jedno pytanie.
Słucham.
Ciężko pracujecie na treningach i są jako takie efekty, ale powiedz, co można poprawić w grze obronnej? Dzisiaj było na zero z tyłu, aczkolwiek na początku wyglądało to tak troszkę baboli takich przysłowiowych.
No, myślę, że drużyna musiała po prostu wejść w mecz, ale solidnie, bo jest z tyłu, więc to się liczy. Dziękuję za to, bo się śpieszę.
Jest na zero. Także dziękujemy jeszcze raz, zwycięstwo cieszy, także.